Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie taki bardzo prosty chleb w zasadzie dla początkujących. To będzie taki chleb, który jest w zasadzie pomieszany z dwóch rodzajów mąki. Będzie tam mąka żytnia, jak i pszenna mąka, ale zacznijmy od tego, żeby przygotować sobie taki zaczyn, który w zasadzie będzie budulcem i podstawą do pieczenia naszego chleba. Ja tutaj mam zakwas, jak widzicie, pięknie rośnie, zakwas z pszenicy, z mąki pszennej. Tutaj odłożyłam sobie takie trzy porządne łyżki. Teraz do zakwasu, żeby pobudzić jeszcze, on jest co prawda zakwasem, który świetnie pracuje, ma mnóstwo bąbelków, czyli jest dość aktywnym zakwasem. Wsypujemy 150 g mąki. Ja tu używam mąki pszennej, dlatego, bo starterem jest tutaj zakwas z mąki pszennej i dolewam 150 g wody. Całość rozmieszamy. Nie ma znaczenia, na jakim zakwasie chcecie piec ten chleb. Akurat mam tutaj zakwas żytni, ale jeszcze niestety nie jest gotowy, więc pieczemy na zakwasie pszennym. Czekamy, aż ciasto podrośnie, będziemy kontynuować pracę. Możecie zakryć sobie folią spożywczą. Ja akurat nie mam folii spożywczej w tej chwili, więc posłużę się zwykłym woreczkiem foliowym. Zakrywam foliowym woreczkiem, zawiązuję i jeszcze przykrywam talerzem po prostu, żeby się nie dostało tam powietrza i żeby było mu ciepło. I w takim stanie pozostawiam na 12 godzin do następnego dnia. Po 12 godzinach zaczyn wygląda w ten sposób. Widać aktywność i to dość dużą. Teraz co robimy? Dolejemy 200 ml wody. I tutaj mam mąka pszenna na 200 gram, mąka żytnia chlebowa 200 gram. To może być jakakolwiek mąka, oby była żytnia. I dwie łyżeczki soli. W tym momencie możecie dodać, ja nie wiem, wasze ulubione ziarna, kmin, słonecznik, sezam i tak dalej, co tam chcecie, możecie sobie w tym momencie dodać do pieczywa. Ja nie będę nic dodawać, będzie to takie czyste ciasto i czystymi dłońmi wyrobimy ciasto. Po kilku minutach wyrabiania, jeżeli to ciasto będzie odchodzić już od miski, odklejać się od dłoni, możemy go włożyć do formy. Ciasto sobie trochę rozwałkujemy albo po prostu włożymy do formy, wyrównamy, spryskać wodą.
Albo po prostu przełożyć wilgotną ścierką, ewentualnie teraz zakryć to folią i pozostawić jeszcze na te 3-4 godziny. Niech to ciasto wyrośnie, jak będzie już tak mniej więcej, wyrośnie mniej więcej na poziom blaszki albo troszeczkę wyżej, to wtedy możemy piec. Tutaj mamy nasz chleb pszenno-żytni. Ostrym nożem natniemy kilka wzorków, tak żeby chleb w czasie pieczenia nie popękał. Trochę zrosiłam go wodą i posypałam sezamem. Teraz wkładamy do piekarnika i pieczemy. I tutaj mamy piękny wynik pieczenia chleba. Chlebek piekłam w piekarniku. Zaczęłam od 230 stopni. Po 15 minutach zmniejszyłam temperaturę do 210 stopni i po kolejnych 15 minutach zmniejszyłam temperaturę na 190 stopni. W sumie piekłam chleb 45 minut. Wygląda fenomenalnie i pięknie się wypiekł. Wyjmiemy chlebek. Jak słyszycie, dźwięk, chlebek jest dobrze upieczony. Teraz robię to samo z tym chlebem, co robię w zasadzie z wszystkimi moimi chlebami, ale jeszcze się pochwalę. Jest gorący. Piękny kolor. Może zrobimy zbliżenie. Chlebek ma piękny kolor, jest chrupiący. I robię to samo, co w przypadku każdego chleba, który piekę w piekarniku, psikamy. I tak jeszcze go delikatnie zraszam z każdej strony. Robię od razu to po wyciągnięciu z piekarnika. Czystą ściereczkę zakładam na chlebek, zawijam i pozostawiam na minimum 5 minut, żeby ta skórka została mięciutka. Co zobaczycie za chwilkę, jaki jest efekt właśnie po 5 minutach. Ściągamy ściereczkę i teraz od razu widać, jaka jest różnica, jeżeli chodzi o miękkość chleba. Popatrzcie na to. Jest po prostu niesamowity, fenomenalny. Zaraz przełożymy go na kratkę do wystudzenia. Tutaj możecie zaobserwować drugi chlebek z cebulką, który piekłam dzisiaj. Jak chcecie przepis, link będzie w opisie, również na zakwasie. No a ten rozkroimy gdzieś za godzinkę, wcześniej nie. Zobaczymy, jak wygląda w środku. Teraz sobie rozkroimy chlebek, przekroimy. Zobaczymy, jak wygląda w środku. No super wygląda. Mięciutki. Mięciutki również z zewnątrz. Treściwy. Będą dobre kanapki z takiego chleba. Pięknie wygląda. Pozostaje mi życzyć tylko Wam smacznego. I zapraszam do playlisty moje przepisy. Tam znajdziecie inne chlebki na zakwasie. Widzimy się w następnym odcinku.